Hej, witajcie! Dziś przedstawię wam zmiany, które zaszły w grze dzięki najnowszemu patchu jeden kropka zero pięć. Dużo z nich nie zostało, ale mam nadzieję, że przez choć parę minut zajmę waszą uwagę. Ja jestem ShwayK, tworzę treści związane z najnowszą grą studia Riot Games. Jeżeli interesuje was ten temat, to zapraszam do subskrypcji. Jedziemy z filmikiem. Zaczniemy sobie od nerfów Raze. Ofiarą padła superzdolność bohaterki. Czas wyposażenia wydłużono z jednej i jednej dziesiątej sekundy do jednej i czterech dziesiątych sekundy. Czas szybkiego wyposażenia wydłużono z połowy sekundy do siedmiu dziesiątych sekundy. Ograniczono także efekty wizualne podczas wystrzeliwania rakiety oraz efekty wizualne śladu rakiety. Twórcy uzasadniają tę zmianę tym, że ult Raze jest wyjątkowo zabójczy i jej przeciwnicy mieli po prostu za mało czasu, by przed nim ucieknąć. Teraz będą mieli o tą sekundę czasu więcej. Zmienione zostały także efekty wizualne, by łatwiej było rakietę naszej bohaterki dojrzeć. Zmniejszono obrażenia innej umiejętności Raze, bombowej paki, z siedemdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu punktów zdrowia. Obrażenia zadawane obiektom natomiast nie zostały zmienione i nadal wynoszą sześćset. Moim skromnym zdaniem twórcy dość mocno przesadzili. Nie powinni wprowadzać tych dwóch zmian w jednym patchu, ale w dwóch, aby rozczarowanie graczy jakoś się rozłożyło. Już widzę ten gniew fanatyków Raze. Dlaczego? Ona teraz będzie bezużyteczna i tak dalej. Według mnie zmiany nie pogorszą skuteczności Raze. Granaty nadal będą tak samo zabójcze, jak były. Ult, choć trochę opóźniony, też zada tyle samo obrażeń. Na pewno czasami odczujemy te nerfy, nie będzie jednak tak, że Raze stanie się zupełnie useless. Duże zmiany zaliczył także tryb rankingowy. Do gry zostaje wprowadzona zupełnie nowa mechanika, czyli rangi aktu. Ranga aktu zależała będzie od waszych dziewięciu najlepszych zwycięstw oraz ogólnej liczby wygranych. Będzie tam także zapisywana nasza najwyższa ranga w sezonie. Czyli tak, wbijemy na przykład diament, a potem spadniemy do złota. Nasza ranga aktu cały czas będzie tym diamentem, bo jest to najwyższa ranga, którą osiągnęliśmy w danym akcie.
Będą tam także zapisywane nasze najlepsze mecze. Jeśli wygramy trzynaście zero i zdobędziemy trzydzieści fragów, to mecz ten zapisze się w okienku rangi aktu i będziemy mogli cały czas do niego wrócić i popatrzeć na nasz wspaniały wynik. Ponadto w tej randze zapisują się tylko wygrane mecze. Podsumowując, będzie to takie archiwum i półka chwały w jednym. Początek drugiego aktu to także wielka okazja, by zyskać lub odzyskać rangę. Weterani muszą zagrać trzy mecze, a nowi gracze pięć. Jeśli na przykład wylądowałeś w brązie i po wielu meczach już nie mogłeś z niego wyjść, to teraz grając te trzy mecze możesz wbić nawet złoto. Liczą się one potrójnie. Nie powinno też być widać na rankingach różnicy między graczami, dlatego też jeśli w poprzednim sezonie mieliśmy słabą rankę, to nie powalczymy sobie z osobami na wyższym poziomie. Zmiana jak najbardziej na plus. Reszta to w sumie tylko poprawki wizualne i tak dalej, dlatego by was nie zanudzać, po prostu to pominę. Poprawiono także jakość rozgrywki i wiele błędów. Ostatnią zmianą na dziś będzie ta, dzięki której dostaniemy e-maila, jeśli pewna z osób, którą zgłosiliśmy, zostanie zbanowana. To tyle na dziś, dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli się Wam spodobało, to zapraszam do subskrypcji oraz obejrzenia innych filmów na moim kanale. Napiszcie, która zmiana zaimponowała Wam najbardziej. Trzymajcie się, cześć!